Cześć kochani, znajdujemy się na polu, jak widać, bo to jest ten czas, jest marzec i wielu rolników właśnie w tym momencie wjeżdża z tak zwanymi odżywkami. To jest nic innego jak nawozy mikroelementowe czy makro-mikroelementowe, jakieś wieloskładnikowe. I w związku z tym specjalnie dla tych rolników, dla tych, którzy uprawiają zboża, kukurydzę, rzepak, groch, rozpoczynamy kampanię na jeden z naszych produktów. Jest to pierwszy na rynku stężony kwas humusowy. Tak to potocznie nazywamy, ale nie o to tylko chodzi. To jest środek, który zawiera bardzo dużo aminokwasów, enzymów, witamin, w tym potas, ale jego głównym zadaniem jest zwiększenie przyswajalności właśnie tych oprysków, które teraz stosujemy. Słuchajcie, ja wiem, ceny nawozów w górę, wszyscy podnoszą, ale my obniżamy. Dlatego, że jesteśmy świadomi tego, że dzięki nim, dzięki rolnikom i tym, co robią na polu, mamy co jeść. Ja już uciekam, a Państwa zapraszam na krótki film. Dzień dobry, Sylwia Gawrysz, firma Carbohort.
Dzień dobry.
Znajdujemy się dzisiaj w gospodarstwie rolnym w pięknym Dolnym Śląsku. Jest z nami sam gospodarz, pan Edward Chołoda. Dzień dobry.
Miło mi. Dzień dobry.
Chcielibyśmy dzisiaj z Państwem chwilę podyskutować o tym, co tak naprawdę dzieje się obecnie w rolnictwie, takim rolnictwie polowym, gdzie uprawia się zboża. Pan gospodarz tutaj uprawia zboża, uprawia groch, uprawia rzepak. Co się dzieje, jakie są trendy, o czym się mówi, czy już myślimy o tych zmianach, które będą nas dotykały w związku z Zielonym Ładem. I chcę Państwu trochę opowiedzieć o produktach węglowych, produktach firmy Carbohort, a w szczególności o oprysku dolistnym Maxi Plus. To jest pierwszy na rynku stężony kwas humusowy, stężone sole potasowe do oprysku dolistnego. Może zacznijmy od tego, jaka jest sytuacja, jakie są nastroje w rolnictwie. Jest wiosna, żyjemy w dobie dużego kryzysu finansowego, drogie nawozy, drogie paliwo.
No właśnie ze względów na drogie nawozy, tak samo wjazdy w pole trzeba ograniczyć i żeby to wszystko wykorzystać ekonomicznie, to też by trzeba było łączyć niektóre opryski i pozyskiwanie czy oszczędzanie azotu w glebie i dawkowanie poprzez właśnie takie związki jak właśnie Carbohumus Max Plus i dawkowanie jego. Więc ja zdecydowałem się na to, żeby go zastosować ze względu na to, że możemy roślinę uodpornić też na choroby grzybowe i wspomóc jednocześnie pobieranie jego przez roślinę aktywniej bardzo, co powoduje, że nie musi wydłużać bardzo systemów korzeniowych natychmiast za pobieraniem składników i mikroelementów, które są ciężko osiągalne lub niedostępne w danym momencie dla rośliny, czy to susza, czy to w tej chwili jeszcze troszeczkę podmarznięta ziemia, gdzie to wszystko jeszcze jest nieosiągalne. No i tak samo nasłonecznienie w tej chwili.
No właśnie.
Co prawda jego stosuje się, jak jest roślina dość rozwinięta i ma duży, du-, większą powierzchnię zieloną.
Chłodną, ale jeszcze na, na młodą roślinę.
Tak.
Teraz jest taki moment, gdzie wielu rolników wjeżdża z tak zwaną odżywką, czyli nawozem mikro, makroelementowym, tak, nawozem borowym na przykład, yy, lub nawozem wieloskładnikowym w oprysku dolistnym. I to jest yy, ten moment, gdzie warto w momencie wjazdu z takim zabiegiem dodać produkt Maxi Plus, dlatego że jego głównym takim zadaniem teraz, gdzie budujemy masę zieloną, będzie mm, zwiększenie przyswajalności tych składników. Nawet do pięciu, pięciu razy większa przyswajalność składników makro- i mikroelementowych. A nie zapominajmy, że te nawozy dzisiaj mają no, niebotyczne ceny, tak?
Tak, i to jednocześnie też powoduje, że możemy zmniejszyć ilość podstawowych odżywek, znaczy się litrów czy tam kilogramów, bo to w jakiś sposób też rekompensuje lub powoduje jego większą przyswajalność.
Kilogramów. Dokładnie, dokładnie tak. Ja jeszcze mam takie pytanie, w związku z tym, że mówi się dość dużo o tych zmianach, a przede wszystkim o tym, że powinno się troszkę inaczej traktować zabiegi, które wykonujemy na resztki pożniwne, tak? Też mówi się o tym, żeby nie zostawiać jednak gołej gleby na okres zimowy, żeby nie było dużego uwalniania dwutlenku węgla, a raczej żebyśmy ten dwutlenek węgla zatrzymywali, to w tym kierunku idzie, zmniejszali tą emisję. Z jeden z naszych środków, niekoniecznie to musi być Maxi Plus, ale może, natomiast każdy inny węglowy można stosować przed lub po wapnowaniu gleby. Nie wiem, czy Pan się do tego ustosunkuje i czy Pan przyzna mi rację.
Tak, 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 bo właśnie stosuję wapno właśnie po, jak to się mówi, po żniwnie, na ściernisko, na lepszy rozkład. Stosowało się do tej pory azot w płynie na lepszy rozkład, ale ze względu i na jego cenę, i na to, że te próchnica bardzo, znaczy się zostały te resztki pożniwne bardzo szybko rozkładane, co nie powody, też nie powoduje dobrego mikrostruktury, można powiedzieć, w glebie, a to pozwala na podzielenie dokładnego tych wszystkich związków aż do wiosny, można powiedzieć.
Dokładnie. Dokładnie. Tutaj też warto zwrócić uwagę na to, słuchajcie, że dzisiaj nie mówi się o tym, że mamy mało związków huminowych w glebie. Mówi się o tym, że mamy niski poziom próchnicy, ale to jest tak naprawdę jednoznaczne. Mało związków huminowych to znaczy, że ten wapń, który do gleby dostarczamy, nie ma z czym zbudować kompleksu wapniowo-huminowego, a to on w głównej mierze jest odpowiedzialny za dostępność fosforu wiosną. A jak wiemy, ten fosfor jest no, niezbędny dla naszego systemu korzeniowego, do tego, żeby te rośliny się rozwijały prawidłowo.
Tak. I,
Ostatnio miałam też okazję dużo mówić o aktywności gleby. Słuchajcie, aktywność gleby to, o czym się zapomina. Ta aktywność gleby to jest nic innego jak praca mikroorganizmów glebowych, wszelkich wirusów i grzybów oraz aktywność enzymów glebowych. I teraz ona bezpośrednio zależy od dawek i czasu, w jakim podajemy właśnie nawozy azotowe. O tych nawozach azotowych dzisiaj mówi się bardzo dużo. To są w ogóle jedne z najdroższych nawozów, tak, dzisiaj na rynku.
Tak.
I, i słuchajcie, intensywne wiosenne nawożenie azotem znacznie ogranicza funkcjonowanie, bytowanie, żywotność mikroorganizmów w glebie, a zaczynają dominować nam grzyby. Na to trzeba zwrócić szczególną uwagę, bo wiosna jest dużym wysiłkiem dla roślin, dlatego te produkty, a szczególnie właśnie Maxi Plus, jest w rolnictwie dedykowany do zabiegów wiosennych. Przede wszystkim, żeby złagodzić skutki nawożenia azotowego, ono jest potrzebne, ale powinno się naprawdę racjonalnie już do tego podejść, po to, żeby zabezpieczyć ym, populację mikroorganizmów glebowych, a nie dać grzybom pola do, takiego pola do rozwoju, a po drugie dlatego, żeby pobudzić roślinę do produkowania węglowodanów, po to, żeby system korzeniowy jej był naprawdę intensywnie rozbudowany. No i te oszczędności, tak, te wszystkie...
Tak, oszczędności wynikają, a powinni też z tego wynikać, że mniejsze zastosowanie azotu i wykorzystanie możliwości wykorzystania z naszego tego humusu, z próchnicy, wszystkiego, co pozwoli nam właśnie z automatu rozbudować i wykorzystać wszystkie pierwiastki do rośliny.
No właśnie, dobrze, że Pan o tym wspomniał. Nie zapominajmy, że produkty węglowe, tak zwane kwasy humusowe czy sole potasowe, jakbyśmy je fachowo nie nazwali, to jest nic innego jak, jak związek chemiczny, który jest identyczny z humusem glebowym. To są wiązania molekularne, które są, są zbudowane z takich jakby łączeń. Niektóre z nich mają puste przestrzenie po to, żeby właśnie w głównej mierze wyłapać węgiel, wyłapać tlen, wyłapać azot. A nie zapominajmy, że ta nasza próchnica glebowa, chociaż jest jej tak niewiele, jest najważniejszym elementem naszej gleby i osiemdziesiąt pięć procent jej to jest właśnie humus. To jest nic innego jak humus. Do tego, żebyśmy uzupełnili, uzupełnili poziom próchnicy, potrzebujemy bardzo dużo masy organicznej, która zostanie przetwarzana przez mikroorganizmy przez lata. To są nawet setki lat. Dlatego związki humusowe są najbliżej zbliż-, są najbardziej zbliżone do tego, co faktycznie w glebie chemicznie w tym humusie się znajduje, więc są w stanie uzupełnić ten kompleks próchniczy praktycznie od razu, chyba że zostaną wcześniej pobrane przez mikroorganizmy, bo tak też się może zdarzyć. Ja jeszcze chciałabym tylko powiedzieć krótko naszym widzom, bo nie każdy, choć tak naprawdę rolnictwa w naszej Polsce są przejmowane jeszcze po dziadkach, ale nie każdy sobie zdaje sprawę z tego, skąd tak naprawdę bierze się zubożenie naszych gleb. To nie jest Mówi się o tym, że nie dostarczamy obornika, nie dostarczamy masy organicznej i faktycznie tak jest. Nie dostarczamy, bo go nie ma, ale pamiętajcie, że jak go nie ma, to nie znaczy, że nasze organizmy glebowe przestają się odżywiać. One muszą ciągle się odżywiać, bo to jest ich cykl życia, a jeżeli nie mają młodych mas organicznych, to zaczynają odżywiać się humusem, czyli tym, co zostało już shumifikowane z masy organicznej, odwracając procesy do procesów mineralizacji. I to jest taki główny problem. Te wszystkie choroby, choroby replantacji naszych gleb są spowodowane tym, że mało zasilamy nasze gleby w masy organiczne, a praktycznie mineralnie tylko traktujemy.
Zbieraniem resztek pożniwnych. Często gęsto są zbierane resztki pożniwne i w ten sposób zubożamy bardzo w próchnicę. I no, jeśli coś jest nadbudowane dużo, no to można sobie pozwolić, ale corocznie to jednak tracimy to.
Dokładnie.
Chciałem napomnieć jeszcze, że y, to jest środek y, naturalny, można powiedzieć, więc on, y, można powiedzieć, nie ma gwarancji.
Tak.
Znaczy się nie ma gwarancji, nie ma terminu użyteczności, że on się psuje.
Nie ma terminu.
Można go y, zakupić w większym zbiorniku na parę lat, jak ktoś ma taką możliwość i więc wychodzi wtedy i taniej, no i ekonomiczniej dla każdego. Więc też polecam większe zbiorniki z mojej strony, mówiąc.
Dokładnie. Ja jeszcze tylko, ja jeszcze tylko zapytam o jedną rzecz, tutaj pana, pana jako specjalistę. Od kiedy tak naprawdę, jakby pan mógł powiedzieć z, z głosem rolników, od kiedy tak naprawdę zaczęło się myśleć o tym, żeby powrócić do takich produktów naturalnych, organicznych?
Znaczy się, głosy to już dawno były, tylko że ekonomia zmusza do niektórych innych posunięć i też możliwości wykorzystania czegoś. Jeśli na rynku jest czegoś mniej, no to z automatu wykorzystuje się to, co tak, jest dostępne.
Jest dostępne.
A jak stwarza się możliwość też wykorzystania i yy, środka, który jest w adekwatnej i cenie, i możliwości czegoś osiągnięcia, no to więc korzystamy z tego. Właśnie wiem, że niektórzy znajomi na takie produkty lub podobne przeszli też wcześniej, ale to często jest stosowane w mniejszych gospodarstwach lub specjalizujących się w innych uprawach, takich bardziej warzywnych.
Mhm, dokładnie tak. Może powiedzmy trochę o dawkowaniu, ponieważ jest to produkt, który nie dawkujemy w dużych dawkach, więc nie jest to też duży koszt do hektara, a dzisiaj jednak koszt to jest bardzo drażniące słowo.
Mhm.
<laughs> Może, może powiedzmy o tych dawkach trochę.
Tak, tak. Tak, no to on jest zalecany, yy, znaczy się to jest, praktycznie on jest zalecany pod, pod wszystko.
Tak.
Pod wszystkie, każde rośliny yy, uprawne, to co się orientuje, im roślina jest dłużej yy, na polu, tym bardziej jest to wykorzystywane i Bardziej się to opłaca. Taką ogólną dawką to jest trzy litry na hektar w przeciągu roku produkcyjnego, można powiedzieć, sezonu produkcyjnego, czyli zalecana dawka jest około litra w jednym oprysku.
W jednej aplikacji, dokładnie tak.
W jednej aplikacji, tak. Mhm.
Słuchajcie, dlaczego o tym mówimy? Dlatego, że pamiętajcie, że każde małe opakowanie to jest koszt, tak? I teraz takie małe opakowanie Maxi Plusa, on już jest w butelkach litrowych, to standardowo wychodzi sto parę złotych za butelkę litrową, więc przy litrówkach jest to trzysta złotych do hektara, to już jest spory koszt, tak? Bo jednak licząc te wszystkie koszty do hektara, no to te dodatkowe trzysta złotych, no to potrafi być problematyczne.
Tak.
Natomiast już jeżeli mamy do czynienia z opakowaniem pięciolitrowym, to jest to koszt trzysta czterdzieści złotych za pięć litrów, więc ten koszt do litra jest wtedy osiemdziesiąt złotych. Natomiast jeżeli mówimy o dużych opakowaniach zbiorczych, czasami nawet warto wziąć jedno na dwa lub trzy gospodarstwa, to nie jest problem, to ten koszt spada nam do trzydziestu złotych za litr, więc to jest diametralna różnica, tak?
Tak, no tak. Mhm.
Licząc koszty, a dzisiaj każdy je liczy bardzo skrupulatnie. Więc dobrze, że o tym mówimy. I teraz co jeszcze? Jeszcze może pokrótce powiem Państwu o produktach typowo doglebowych, bo mówi się o tym, że kwasy humusowe powinny być dodawane do gleby. Tak, powinny być dodawane do gleby. Nasza firma głównie specjalizuje się w tego typu produktach. Natomiast nie zawsze jest możliwość, a szczególnie przy uprawach polowych, podać dawkę doglebową humusu właściwą. Słuchajcie, tu nie chodzi o dziesięć dwadzieścia litrów kwasu humusowego na hektar, bo, bo rozłóżmy to na siatkę dziesięć tysięcy metrów kwadratowych, no to dzisiaj no, każdy trochę ma pojęcie na ten temat. Mówi się o dużo większych dawkach i my dużo większe dawki zalecamy. Natomiast póki co jeszcze nie jest to tak dostępny cenowo produkt, żeby się przyjął w rolnictwie. Niestety te koszty czy zyskowność hektara, no to dzisiaj nie jest aż taka, żebyśmy sobie mogli na to pozwolić, a powinniśmy, więc być, mam nadzieję, że przy tym, co się dzieje przy obecnych zmianach, coś się wydarzy, a mówi się o tym, że rolnicy powinni otrzymywać, mocno się o tym mówi, dopłaty do produktów organicznych i to myślę, żeby było jedno z lepszych rozwiązań. Odnośnie Maxi Plusa. Słuchajcie, nagrywamy to też nie bez powodu. Nagrywamy to też dlatego, że nasza firma, jak wiecie, co roku organizuje różnego rodzaju akcje dla różnych działów rolnych. W tym roku dla rolnictwa właśnie takiego wieloobszarowego, polowego. Maxi Plus będzie u nas od przyszłego tygodnia, czyli od końcówki marca, dostępny na preferencyjnych warunkach. Głównie dlatego, że to jest ten moment, żeby z tym środkiem wejść do upraw właśnie polowych. Więc obserwujcie nas, będziemy to nagłaśniać i będziemy, będziemy o tym mówić. No cóż, ja dziękuję, było mi bardzo miło.
Ja też bardzo dziękuję.
Cieszę się, że możemy o tym powiedzieć, bo o tych produktach należy mówić. Oczywiście one nie zastąpią nawożenia mineralnego, ale pamiętajcie, że gleba jest inteligentna. Tam mamy sporo minerałów, pozwólmy tylko tym roślinom je pobrać.
Wykorzystać wszystko, tak?
Tak, wykorzystać. Dziękuję ślicznie, było mi miło.
Dziękuję. Też życzę owocnych plonów właśnie z karbą.
<laughs> Z karbohumikiem.
Tak.
<laughs> Dziękuję ślicznie.
Dziękuję. Dziękuję.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia.